W domu bywasz gościem, czy są takie chwile, kiedy masz czas dla rodziny?
To prawda, może to trywialnie zabrzmi, ale faktycznie w domu bywam gościem. No niestety, no, każda praca ma swoje plusy i minusy. To jest chyba największy minus tej pracy.
A najbliżsi czasem wytykają, że a, może byś odpuścił koncert?
Czasami pojawia się tekst pod tytułem: no fajnie by było, jakbyś dzisiaj nie jechał.
Kto tak mówi najczęściej?
No najczęściej właśnie ci najbliżsi, żona, córka, no i jeszcze parę osób się znajdzie.
A jak reagują twoje dzieciaki, kiedy widzą cię na wizji, gdzieś tam w Polo TV czy w innych stacjach?
No jest to dla nich normalne, jest to praca taty. No i tyle, tak po prostu. Znaczy, szczerze mogę przyznać, że córka moja nie lubi mojego uniformu, bo wie, że jak go zakładam, to tata wyjeżdża z domu po prostu, no i tak wiecie, no. Tak po prostu.
A czy dzieciaki również przejawiają jakieś talenty artystyczne?
Młodsza córka nie wiem, bo ma dopiero niespełna 4 miesiące, natomiast starsza, siedmioletnia, niespełna siedmioletnia, jak najbardziej tak.
Czyli gratulujemy, tatą niedawno zostałeś i to nie zostało gdzieś tutaj medialnie, że tak powiem, rozpowszechnione.
Tak, zostałem tatą, szczęśliwym ojcem i no coś wspaniałego, coś wspaniałego, czego nie da się zastąpić wszystkimi innymi sukcesami, nawet, wybaczcie kochani, tymi muzycznymi.
Jak ma maleństwo na imię?
Pola.
Pola.
Tak po prostu jak Pola Raksa.
Albo Pola Negri.
Albo i Negri.